Czy każda choroba jest zaburzeniem energetycznym?
Nie zawsze, ale tak.
Mhm. Rozumiem.
Choroba też tworzy się na podłożu emocjonalnym. Nie wiem, czy będziesz, o co mi chodziło.
Mhm.
Emocjonalnie. Niektóre emocje są zaburzane poprzez reinkarnację, czyli zmieniana jest struktura tej emocji.
Aha.
Jak masz na przykład żal, do kogoś masz żal, to jest ta emocja w pewnym stopniu już zwarstwiona, dołożona, zaburzona.
No. Mhm, mhm.
Ja podam przykładowo, bo tak widzę przykład.
Mhm.
Uderzyłeś kogoś w poprzednim wcieleniu. Stracił na przykład przez to życie niechcący, bo nie chciałeś do tej sytuacji doprowadzić, ale uderza się gdzieś i traci życie i masz żal sam do siebie o to, że go uderzyłeś i doszło do takiego nieszczęścia.
Mhm. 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 Tak. Mhm.
Reinkarnujesz to wydarzenie ciągnie się z tobą aż do śmierci, na łożu śmierci starasz sobie wybaczyć, ale nie potrafisz. W tym momencie, jak wychodzisz, ten żal idzie z tobą i on się nie zostaje wyczyszczony, bo wyczyszczone są tylko twoje emocje dobre, ale idziesz wyżej i tam druga warstwa, ktoś cię zawsze przejmuje, masz dwie drogi, albo ktoś na ciebie czeka i ci, wiesz, jeszcze dokłada, że to jest celowe zrobione, twoje celowe działanie, że ty celowo to zrobiłeś.
Mhm. Mhm.
Nienawidziłeś tego człowieka, więc go uderzyłeś. Czyli emocja została już zniekształcona, obraz i pamięć przy okazji. Więc to jest na takiej zasadzie to jest zrobione.
Rozumiem.
Emocjonalnie zniekształcone.
I to powoduje, że później w tym życiu człowiek może mieć problem jakieś zdrowotne, tak?
Tak, emocjonalnie, bo już może doprowadzić bardzo szybko dojść do zawału serca, do zatoru płuc, nawet do raka płuc. Są, bo te emocje osadzają ci się na różnych naszych organach.
Narządach. Mhm. Mhm.
Tak. I dlatego, wiesz, często tak gęsto chorujemy, nie wiedząc, dlaczego, a ból, dlaczego masz ból wędrujący?
Dobrze, więc mhm.
To są z poprzedniego, czy nawet tego z dzieciństwa, jakieś wspomnienie, jakiś żal, jakaś udręka, której ty jako dorosły człowiek nie pamiętasz, wyparłeś.
No.
Twoja świadomość to po prostu wyparła, ale została w tobie ta emocja. I ta emocja, tak, emocja osadza się na przykład w twoim kręgosłupie, czy nawet, wiesz co, w bicepsie, tak, w mięśniu.
Przeszła do podświadomości, tak? Mhm. Mhm.
I nieraz, wiesz, nazywamy wędrujący ból. A boli mnie pod łopatką, a boli mnie w bicepsie, albo boli mnie w nodze, bo to się nazywa wędrujący ból.
A przyczyną są tego?
Nie znamy, Emocje.
Emocje.
Emocje, wyparte emocje. Inaczej.
Mhm.
Staramy się o tej emocji zapomnieć, czyli ją wypieramy, ale ona w nas jest. Nieraz, wiesz co, dziwne sytuacje następują, dziwna jakaś reakcja, to taki, ja to mówię zawsze, jest zapalnik i nagle widzisz coś i tak jakbyś zamarł. Nie chodzi mi, że umarłeś, tylko zamarłeś i widzisz, przypominasz sobie jakąś sytuację, jak miałeś 3 latka, że uderzyłaś psa, czy na przykład podpaliłeś kota, ale byłeś małym dzieckiem.
Mhm.
Nieświadomie to zrobiłeś, nie miałeś takiej, wiesz, świadomości, jak masz teraz. I to za to, co zrobiłeś, zostałeś ukarany i to ukaranie jeszcze mocniej wzmocniło twoje zaburzenie, czyli wyparcia, zapomnienie, ale podświadomości to masz zapisane w twojej pamięci.
Mhm.
Mówię, trzeba taki zapalniczek i jest takie przypomnienie.
Mhm. Powiedziałeś, że jesteś ukarany. Kto cię karze? To znaczy te sytuacje są wyreżyserowane dlatego, żebyś generował emocje?
Tak. Możesz być ukarany przez babcię, przez kogoś dorosłego, bo to jak tak się mówi, jak ukarze się dziecko za coś, co się zrobiło, ono to pamięta, tylko nie umie, bo inaczej.
Aha. Mhm.
Ukarać? Okej, ale najpierw wytłumacz, dlaczego ponosisz konsekwencje swojego czynu.
Mhm.
Bo karze się dziecko, ale mu się nie tłumaczy, dlaczego zostałeś ukarany. Bo zrobiłeś krzywdę temu zwierzakowi, tak?
Mhm.
Zrobiłeś mu krzywdę i jego to boli. Teraz zrozum to, że jak ja cię uderzę, to ciebie też to będzie, bo też ma takie samo uczucie, też ma ból i też cierpi tak jak ty. Czyli wzbudzasz empatię w tym dziecku i to dziecko nie dość, że ma sam później żal do siebie, bo musi to przepracować, a dzieci mało co, które to przepracowują i później zachowują się już inaczej, a niektóre się po prostu blokują. I to taka no niby prozaiczna rzecz, ten żal do siebie przechodzi w takim na przykład bólu wędrującym, osadzającym się po prostu w różnych miejscach.
Mhm. Rozumiem, czyli to są po prostu emocje. Czyli nawet wytłumaczenie, dlaczego na przykład doszło, dlaczego masz karę, to też nie pomaga uwolnić tych emocji z ciała, tak?
To wiesz, zależy które, bo niektóre dzieci są mocniej podpięte, a niektóre są po prostu świadome, tak? Ale no nieraz zostałem, ja to nazywam pomroczności jasnej.
Aha,
I zrobią po prostu nawet, wiesz, w zabawie zwierzakowi krzywdę, chociaż tego bym na przykład nie chciał, bo niektóre dzieci potrafią skrzywdzić zwierzę, a niektóre, które zostały na przykład ukarane, nawet słownie, bo słowne ukaranie Jest nieraz gorsze niż takie cielesne.
aha.
Mówię o takim świadomym dziecku i ono wtedy ma takie poczucie żalu w sobie, no bo ja go ukarałem, wiesz, i zaczyna, ten proces w nim jest, ale też przychodzi z czasem wyparcie, zapomnienie tej sytuacji.
Aha, czyli jest takie, nie ma w to jakby, nie ma zapisu już w ciele fizycznym wtedy.
A niektóre
Tak? Jak jest bardziej świadomy i zrozumie, dlaczego jest ukarany.
ale tak,
Okej.
bo niektóre, bo są, mam gdzie sytuacje, niektóre dziecko, które nie jest, wiesz, świadome, ja to mówię takie bardzo złośliwe, a są po prostu no, dzieci, które nie chciały w zabawie.
Mhm. Mhm.
No tak jak wiesz, jakbym się z tobą bawiła i nagle bym cię uderzyła niechcący, bo tak akurat się ustawiła twoje ciało, taka pozycja ciała była, a myśmy się na przykład bawiły, klaskały w dłonie, no i to było niezamierzone, nie w zamierzonym celu, żeby cię skrzywdzić.
Mhm, mhm, mhm. Mhm. Dobrze.
To wiesz, to zależy w jakiej sytuacji, to się wszystko po prostu w nas zapisuje.